progresu.
No i teraz świadomie bądź nie, ale wywołał właśnie pan burzę w komentarzach, założę się, bo znajdą się zaraz wyznawcy podciągania na drążku, którzy twierdzą, że jest to najlepsze ćwiczenie na plecy.
Absolutnie nie. Kiedyś byłem w podciąganiu drążku naprawdę bardzo dobry, jak zacząłem kulturystykę. Ponad 100 razy się podciągałem. Oczywiście ktoś powie, że nie tam w pełnym zakresie, w krótszym, ale grubo, grubo ponad 100, nie będę mówił wyniku. Niespecjalnie te plecy wyglądały.
To już kłamiesz, Piotrkowicz, bo to byś był chyba rekordzistą świata, jakbyś się podciągnął 100 razy na drążku.
Owszem, ręce, przedramiona bardzo silne były, bo to przy treningach sztuk walki było dosyć ważne. Natomiast podciąganie drążku dla mnie, jeżeli chodzi o
On mówi podciąganie drążku? On drugi raz powiedział podciąganie drążku?
Tak, założę się, bo znajdą się zaraz
Bo myślałem, że wiecie, w pierwszym momencie pomyślałem, że się przejęzyczył, ale on drugi raz powiedział podciąganie drążku.
wyznawcy podciągania na drążku, którzy twierdzą, że jest to najlepsze ćwiczenie na plecy.
Absolutnie nie. Kiedyś byłem w podciąganiu drążku naprawdę
Tak, podciąganiu drążku powiedział raz.
bardzo dobry, jak zacząłem kulturystykę. Ponad 100 razy się podciągałem. Oczywiście ktoś powie, że nie tam w pełnym zakresie, w krótszym, ale grubo, grubo ponad 100, nie będę mówił wyniku. Niespecjalnie
Nie będzie mówił wyniku, bo to jest tajemnica. Grubo ponad 100 się podciągał, ale nie powiem wam wyniku. Wiecie dlaczego nie powiem wam wyniku? Bo to jest kurczę tajemnica. Jakbyście to odgadli, to znalibyście PIN do jego karty bankowej. <laughs> Nie powiem wam dlaczego i po co i nie powiem wam ile, bo jest to tajemnica.
te plecy wyglądały. Owszem, ręce, przedramiona bardzo silne były, bo to przy treningach sztuk walki
To znaczy, że źle trenowałeś drążek. Jak były ręce i przedramiona bardzo silne, a plecy nie ruszyłeś, to znaczy, że źle drążek trenowałeś.
było dosyć ważne. Natomiast podciąganie drążku dla mnie, jeżeli chodzi o rozbudowę grubości
Tak, podciąganie drążku on mówi. No nie mówi podciąganie na drążku, tylko podciąganie drążku. Także on to już drugi raz powtórzył, a więc nie jest to czepialstwo z mojej strony, po prostu on nie wie, jak to ćwiczenie się nazywa.
mięśni, nie jest to dobre ćwiczenie po prostu. Nie jest dobre przez jego wykonywanie, bez względu na to, czy podchwytem, czy nachwytem, czy wąskim chwytem,
Tak, dlatego Arnold je wykonywał, wyglądał 100 razy lepiej od ciebie. Lee Henley dlatego też wykonywał, wyglądał 100 razy lepiej od ciebie. Franco Columbu też wykonywał, wyglądał 100 razy lepiej od ciebie. Dlatego, bo to nie jest dobre ćwiczenie. <laughs> No badania mówią, że to jest najlepsze ćwiczenie, ale znajdziesz takiego gościa, szamana, który będzie takie pierdoły opowiadał, no jak ci bracia rodzeń, no. To jest na takiej samej zasadzie.
Very wide, And my goal was always extend all the way and must bring it down with the chest up and really feel the lats, and the bar will come down below the chin. Every rep.
Ale tutaj w tym przypadku, no to są tacy ludzie jak Piotrkowicz, który myśli, że posiadł jakąś wiedzę, wiecie, jedyną i mu nie przetłumaczysz. To możesz mu mówić, że Franco Columbu się podciągał na drążku, on powie, że wyglądał lepiej niż Franco Columbu. Jak mu powiesz, że Arnold się podciągał, to on powie, że wyglądał lepiej niż Arnold. Wiecie, wracamy z powrotem do tego punktu. Oczywiście hejterzy zaraz mogą mówić, a co ty się znasz? Że 23 lata trenujesz, nie znaczy, że się znasz. Ale nie musisz mi ufać. Nie musisz mi ufać. Ale na przykład, jeżeli Arnold podciągał się na drążku i mówił, że jest to świetne ćwiczenie. Franco Columbu podciągał się na drążku, mówił, że to jest najlepsze ćwiczenie na plecy. Lee Haney też podciągał się na drążku, mówił, że to jest najlepsze ćwiczenie na plecy.
Exactly. So this, that's right.
I think that's important to mention.
It places more of the stress on the muscle instead of the grip, which is much better.
Come on, Lee. Good. Come on, Lee.
Come up, squeeze.
How many are we going for, Lee? How many are we going for? Come on.
We're going to do at least 6 to 8 repetitions.
Come on, Lee. Squeeze them. Good.
Yeah, it feels great.
It looks great. Come on, Lee. Look at the size of these lats, man. Come on, let's go.
To nie musisz mi wierzyć, ale zobacz, że to są najlepsi kulturyści. O sylwetkach wspaniałych, bo tam sylwetki były bardzo proporcjonalne. Super sylwetki, ale ja wiem, ja wiem. Ktoś powie, Patryk, ale Głuchowski powiedział, autentycznie on tak powiedział, że Arnold zazdrościłby mu formy. Autentycznie on tak powiedział. Głuchowski Paweł powiedział, że Arnold by mu zazdrościł formy, jakby widział jego formę, to Arnold by mu tej formy zazdrościł. Że miał lepszą formę niż Arnold Schwarzenegger. Autentycznie on tak powiedział.
Są po prostu lepsze ćwiczenia, prawda? Skoro są lepsze, to bez sensu jest robić to ćwiczenie. Ja
No tylko, że badania mówią, że podciąganie na drążku jest najlepszym ćwiczeniem. I tu kufel stoi i wiecie, zapatrzony jak zaczarowany. Jak zaczarowany. A to wystarczy powiedzieć, słuchaj, Robert Piotrkowicz, są badania i to nie są badania sponsorowane, badania, które mają bardzo fajne zaplecze. Było wielu uczestników tego badania, to nie na 3, 4 osobach, 5, 10. I badanie stwierdza jednoznacznie, że podciąganie na drążku jest najlepszym ćwiczeniem na plecy. I co w tym momencie by powiedział Piotrkowicz?
nie mówię, żeby absolutnie, bo też kiedyś je robiłem, prawda, jak byłem, powiedzmy, początkujący, ale jak już poznałem duży zestaw ćwiczeń, to starałem się eliminować te najmniej według mnie skuteczne. I podciąganie na drążku według mnie, jeżeli chodzi o rozbudowę mięśni pleców, jest dużo mniej skuteczne niż przyciąganie
Witam, Czubi, witam. Mam nadzieję, że będziesz grzeczny.
sztangi na przykład, przyciąganie sztangielki, różne rodzaje wiosłowania na wyciągach, nawet ściąganie wyciągu bloczkowego
No akurat te ćwiczenia były w tym badaniu. Widzisz, Piotrkowicz, jaką ty masz wiedzę mizerną i pierniczysz 3 po 3 za przeproszeniem. Akurat te ćwiczenia, o których ty mówisz, były w tym badaniu. Ściąganie drążka wyciągu górnego było, wiosłowanie było tam. I najlepsze było podciąganie na drążku. Dlaczego? Ty zaraz powiesz, że nie, ty masz wiedzę absolutną. Ja jestem Robert Piotrkowicz, mam wiedzę absolutną. Jak powiem, że drążek nie, absolutnie, to znaczy, że nie. Bo byłem na Mr. Olympia.
górnego w neutralnym chwycie, gdzie możemy się odpowiednio odchylić, prawda?
Tak, to też bardzo razi w oczy tutaj, co Szymber napisał. Jak był początkujący, to się podciągał grubo ponad 100 razy, dokładnie. Sam siebie pozamiatał. Sam siebie pozamiatał.
Podsunąć w odpowiednie miejsce na siedzisku. Tego w podciąganiu na drążku się nie da zrobić. Ja naprawdę spędziłem na podciąganiu na drążku, jeszcze zanim zaczynałem przygodę z siłownią,
<laughs> Dobre to było. <laughs>
bardzo dużo czasu. Miałem w drzwiach powieszony drążek i się podciągałem non-stop. Pompki, robienie na jednej ręce, na dwóch, już pompki
W futrynie miałeś powieszony ten drążek.
do znudzenia, właściwie nie było granicy, której nie mogłem przekroczyć, było to tak jakby na zmianę. Owszem, jeżeli chodzi o formę, wygląd sylwetki, super, około 80-81 kilo, jakby dla mnie kiedyś takim wzorem sylwetki była sylwetka Bruce'a Lee, prawda? Jeżeli ktoś chce sylwetkę Bruce'a Lee osiągnąć, nie specjalnie koniecznie jest potrzebna siłownia, wystarczy drążek, pompki, jakieś różne odwrotne i tak dalej, można z ciężarem własnego ciała bardzo dużo osiągnąć. Ale jeżeli chodzi o kulturystykę, rozwój takiej ekstremalnej masy mięśniowej na poziomie pro, to trzeba już ciężary, maszyny, sztanga, sztangielki, jakieś wyciągi. Jest to najlepsza, najkrótsza, najprostsza droga do osiągnięcia
Witam, Zager, witam. Tak, ten mu przytakuje, bo on też, wiecie, oni wszyscy mają głowy przewapnione od sterydów, nie potrafią się odezwać nawet. Są ludzie, którzy nie potrafią się odezwać, oni traktują tych ludzi jako jakieś autorytety, jeżeli chodzi o Piotrkowicza, to są osoby, które, wiecie, nie potrafią nawet, no, mordę otworzyć, za przeproszeniem, i powiedzieć, stary, co to opowiada za bzdury. Ja bym musiał z takim gościem rozmawiać. Wy byście widzieli, jak ja bym z takim Piotrkowiczem rozmawiał. Tylko że on by nie chciał rozmawiać, on by zaraz był zdenerwowany, cały czerwony, jakbyś mu badania pokazał, zaraz by, wiecie, mówił, że on ma wiedzę absolutną i tyle.
Exactly. So this, that's right.
That's important to mention.
It places more of the stress on the muscle instead of the grip, which is much better.
Come on, Lee. Good. Come on, Lee.
Come on, squeeze.
How many are we going for, Lee? How many are we going for? Come on.
We're going to do at least 6 to 8 repetitions.
Come on, Lee. Squeeze them. Good.
Yes, feels great.
It looks great. Come on, Lee. Look at the size of these lats, man. Come on, let's go.
Good. Come on, Lee. Squeeze it.
All right. Super, super. Okay, we want to try to get at least 4 sets here.
Okay.
4 sets. We want to make sure we get the negative part of the movement in. See, that's great. That's great. You can see it working the length there too. Also, the rear, the traps are involved, the rear delts, and the spinal erectors. Nothing is better than chins. If you can't do pull downs, then do chins.